Cześć, witajcie. Jest 5:26, a ja zbieram się do pracy. Od czasu do czasu niestety muszę podjechać do biura, do kancelarii. Jestem prawnikiem korporacyjnym z zawodu. Nie tylko futbolem żyje człowiek. Dzisiaj przyszedł taki dzień, że muszę po prostu pojechać do Warszawy. Muszę pojechać do biura, więc musiałem sobie wcześniej wstać. Z natury jestem, wolę przyjeżdżać wcześniej, więc jestem w biurze około 6:40, 6:50 i lubię dojeżdżać samochodem. Powiedzcie, jak wy. Ja z kolei na pewno preferuję komunikację miejską. Nie ze względów ekologicznych, ale ze względów oszczędności czasu. Dajcie znać, jak to u was. Słuchajcie, dojechałem na stację. Czekam sobie teraz na pociąg. Zawsze wolę być trochę wcześniej ze względu na miejsca parkingowe. Dlatego też między innymi jeżdżę tymi wcześniejszymi pociągami, bo znaleźć miejsce parkingowe gdzieś przy stacji kolei to jest tragedia, a naprawdę 20 minut, a godzina prawie do centrum to jest ogromna różnica, zwłaszcza że to już <laughs> nie jest okres pandemii, gdzie faktycznie jeździło się po 25 minut samochodem, bo nikt się nigdzie nie ruszał. Tak teraz szczerze nie lubię jeździć do biura samochodem. Dajcie znać, jak wy. Preferuję komunikację miejską. Nie jest to żadna <laughs> reklama komunikacji miejskiej, bądź bycia eko, bądź czegokolwiek. Nie zachęcam, jeżeli ktoś woli jeździć samochodem, niech jeździ samochodem. Mi jest to po prostu wygodne. Mam blisko do kolei, do miejskiej kolei. Mam blisko, wystarczy, że podjadę autem, więc później mam blisko tak naprawdę, żeby się przesiąść i dojechać do biura. Biuro mam w centrum, więc naprawdę wygoda jest nieziemska, koszty są znikome. Zwłaszcza, że mimo wszystko gdzieś w centrum trzeba zaparkować, a to się wiąże ze strefą i na pewno wielu z Was dobrze to wie, że jeżeli trzeba gdzieś zostawić auto w centrum w środku tygodnia na parkingu, to te opłaty nie są małe. Dobra, ja w takim razie zaraz sobie wysiądę z auta i pójdę pewnie na peron. Będę już czekał na swój pociąg. Widzicie, tak szybko wychodziłem i zapomniałem kabla od ładowania. Bym się ładnie urządził, a na szczęście sobie przypomniałem. Wracam szybko na pociąg.
Dojechałem do biura. Wiecie co, cenię sobie bardzo miasto z rana. Widać ten pęd ludzi, ale jednocześnie ulice jeszcze nie są tak pełne. Jest 6:45, więc miasto powoli się budzi. Z naciskiem na powoli. Podejrzewam, że o 8, 9 będzie jeszcze więcej ludzi. Jeszcze szybko wpadłem po jakieś śniadanko. Dwie kanapeczki. Bardzo dobre. Sprzedają na dole w budynku. No i jakąś wodę. Coś pić trzeba, nie tylko kawę. Dobra, bierzemy windę. Jedziemy. Idealnie. Idealne wyczucie czasu. Jeszcze zarypałem w drzwi. Idealne wyczucie czasu. Jedziemy na przesądne piętro 13. Słuchajcie, jeszcze szybko sobie wyskoczyłem z biura. Muszę odebrać jedną książkę w księgarni. Miałem chwilę, więc mogłem wyskoczyć. Podjadę sobie autobusem, dosłownie z 2-3 przystanki. I odbiorę. Już czeka na mnie, kurczę, 2 tygodnie. Za każdym razem gdzieś to tam odkładałem. Mówiłem, że później, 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 później i tak człowiekowi zleciało, aż w końcu dostałem maila, że jak nie odbiorę, to przekażę do magazynu. No. I tak, że 2 tygodnie wytrzymali. Jestem pod wrażeniem. Muszę przyznać, że te 2 tygodnie to i tak naprawdę dużo, a nawet w mailu w pewnym momencie napisali, że można przedłużyć nawet do 30 dni. Więc tutaj ogólnie propsuję, nie jest to reklama, ale propsuję księgarnię Dedalus za długi okres <laughs> oczekiwania na odbiór zamówienia po jego przekazaniu i po jego realizacji. Więc naprawdę bardzo długi okres. Książka może na Was czekać. Więc naprawdę polecam, warto. No a ja czekam na autobus. Bo poruszanie się o tej porze samochodem po Warszawie to jest samobójstwo, czy nawet Uberem. Czy może Uberem byłoby szybciej. Ale nie narzekam nigdy na komunikację miejską. Jestem w pracy, dzisiaj mam strasznie zapierniczony dzień. Dosłownie telefon mi się tak urywa, że już mam czerwone ucho. Naprawdę. Po prostu co chwilę ktoś do mnie dzwoni albo gdzieś ja muszę zadzwonić. Jest po prostu W biurze zawsze jest urwanie głowy, po prostu. Też tak macie, że w biurze zawsze macie urwanie głowy? Ja zawsze. Chyba nie wiem, <laughs> przestanę tak często jeździć do biura. No. Wrócę z powrotem do systemu raz w tygodniu albo raz na jakiś czas. A teraz poczekamy na autobus. Udało mi się odebrać książkę. W sumie nie dla mnie jest ta książka, tylko dla mojego taty. Lubi takie klimaty historyczne, trochę spiskowe, trochę dokumentalne. Najważniejsze, że była. Ciężko ją zdobyć w ogóle w jakiejś rozsądnej cenie i gdziekolwiek. Wracam w takim razie do biura, no bo nie mam co teraz ze sobą robić. Idę sobie na kolejny autobus. Nawet w sumie się nawet nie zorientowałem, że ta księgarnia jest obok hali koszyki. Muszę się w końcu wybrać. Ostatnio byliśmy w Ćmie i w sumie w spółdzielni w hali Koneser. Godne polecenia miejsce, naprawdę. Pewnie widzieliście gdzieś tam może na stories u mnie, może u mojej niuni. Naprawdę, godne polecenia miejsce. Super smaki, jeżeli chodzi o spółdzielnię. Ale muszę przyznać, że szczerze mogę polecić tam, akurat szczerze mogę polecić tam skrzydełka buffalo. Duża porcja. I jakie smaki. Biegnę na autobus. Kurde, gdyby nie ta kamienica, to to na środku wyglądałoby jak Times Square. Oblepić wszystko tylko reklamami i no naprawdę. No myślałem, że się spóźniłem na autobus, a tu proszę. No i co, już praktycznie pod biurem, więc wracam, wbijam, napiję się jeszcze kawę, trochę popracuję i pewnie po 15 będę zbierał się do domu. I jeszcze muszę pamiętać o pączkach. Koniecznie pączki. Tutaj jest tak zarąbista pączkarnia. Więc koniecznie pączki muszę zabrać dla Niuni. Obiecałem. Są przepyszne. Pewnie wam pokażę, ale to dopiero jak wrócę do domu. Słuchajcie, zdobyłem pączki. Mam. Chyba nawet udało mi się wyrobić na wcześniejszy pociąg. 15:30. Zaraz zobaczymy. Tak, jedzie. Kurde, ale fart. Ja jestem zdyszany. Myślałem, że się nie wyrobię. Dosłownie jeszcze tramwaj był opóźniony. Ale jedzie.